Okej. Teraz mamy pana zdechłego osę. Nazwa utworu Patolove. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną. Z, z blizną pod czaszką, stylu wapato, chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. No widać od razu, że artysta. No i potem mamy to samo. Chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro, jesteś taka ładna ostatnio. Z blizną pod czaszką w stylu wapato, czyli Patolove. Jak jedna z moich francuskich prostytutek, chiński zwiad kręci mnie stary Wu-Tang. Ale trudno jest ci patrzeć w oczy kotek. Pytasz wtedy, na chuja się gapisz, a ja tracę wątek. Czyli widać od razu, że, że kobieta dominuje w tym związku. To jest podświadome, że czuję strach związany z twoim teleskopem, ale potem orzeźwiasz mnie mało jak twój alkoholowy oddech. Okej, jeśli alkoholowy oddech może orzeźwiać. Co ty kurwa piłaś spirytus? On ją kocha, ale on już no nie ma słów. Nie ma słów do tej dziewczyny czy kobiety. Z tobą chodzę po wodzie jak Jezus Chrystus. No tutaj takie prześmiew, prześmiewcze religijne podteksty. Nieładnie. Wyjebane masz, gdzie robisz siku, pod, komisari- pod komisariatem czy w rynku na chodniku. Czyli, czyli bezwstydna dziewczyna jest. Kocham cię mała, mimo twych wyroków, na chuju małaś tamten samochód. Teraz możemy być w dołku bardziej niż teraz na dołku. Kieruje się, on tu widać, że się kieruje rozsądkiem. Ale no miłość wygrywa, miłość wygrywa, mimo kocham cię mała, mimo twych wyroków. Kocha ją taką, jaką jest, ale też dba o nią. Dba i chce ją po prostu, wspiera ją, wspiera ją w tym, żeby, żeby wyjść na prostą na pewno.
No co tu jeszcze, co tu jeszcze dodać? Z blizną pod czaszką, stylu wapato, no. Miłość nie wybiera po prostu. Miłość nie wybiera. Pozdrawiam.